Cześć, witajcie w czwartym odcinku.
Pikselowej dwójki.
Wita się z wami Lager oraz...
Agata, siema.
No i dzisiaj wybudujemy szklarnię, podwodną szklarnię. Będzie to ciężkie, bo... Ach, szkoda słów. Dobra. Um, szerokość będzie siedem kratek, a długość koło siedmiu, może więcej. Zobaczy się, dobra, jedziemy z tym koksem. Nie wiem, czy teraz coś widzicie, ale tu mamy ze przygotowane takie tlenki i z nich będziemy czerpać powietrze.
To co ja mam teraz robić?
Dobra.
Nie tylko powietrze, to jest źródło światła naszego.
No też, żebyście wy widzieli, bo my byśmy widzieli, ale wy już raczej nie. Dobra, wysokość. Raz, dwa, trzy. Jedziemy.
Ja tu, ja tu na górze będę zabudowywać.
No, pod szkłem.
No, psz.
No tu już robię, chodź tu.
Czekaj.
Będziesz robić coś takiego, widzisz? Tak.
Pod szkłem?
No, i teraz tu będzie mieć tlen.
Ten.
Jedź dalej. Um, o fuck, czy on mnie zabija?
To ciężkie jest, kurde.
Odsuń się, zabije mnie dup.
Weź.
Zaraz zobaczycie, ile razy dedłem przy robieniu tego. Oj, szkoda słów. No, to tak wolno, to tak wolno. Pewnie ten odcinek będę musiał podzielić na party. Na party.
No. Też mi się tak wydaje.
Trudno. A, spadam w dół, a.
So, ile gdy są.
Dobra, daj mi szkło na, i łop, no najważniejsze szkło mi jest.
Nie mam szkła. Aha, dobra, mam, sorry. Czekaj, źle, źle, źle. Jestem w tlence, masz to.
Ej, dobra, i no szkło mi daj.
To jest twoje. To. To.
Tylko szkło. Zaś mnie zabija, nie odsuń się szybko. Czekaj, jak ty to robisz, pokaż. Rób tylko tak jeden przy górze, jeden.
Co?
Że ja no tam se pójdę. O, właśnie tak. Nie musisz całego od razu zabudować, tylko po jednym, no właśnie.
O, źle tutaj.
Czekaj, muszę policzyć jaka... Odsuń się szybko, odsuń się. Ja policzę, jaka to jest długość już.
Raz, dwa, trzy. Fuck. Do góry.
Jakie to wkurzające jest, nie?
No. Dobra, idę z tym. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem. Tu już pójdzie w dół. Tam już nie.
Żeby jakoś to wyglądało.
Dobra, mniejsza, to tu idzie w dół. I rozwal to, a. No nie, jest chore. Potrzebuję łopatę.
Czekaj, no ja łopatę mam, nie?
To rozwalaj od razu ten żwir, e, dirt. Bo postawisz go, rozwal i tak cały czas, żebyś tam mogła tlenu zaczerpać.
A nie rozumiem ciebie. Który di...
Spadam. Ej, gdzie mi się ruszyć? Nie. Fuck.
Lager.
Czekaj. Ja nie wiem, gdzie tu muszę iść. A...
Shit.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I tutaj idzie.
O, fuck.
Dobra, teraz zrób tu, nie? Pochodnie postaw na tym dircie, patrz, czekaj. Ja wal... Ach. Rozwal ten dirt i postaw za niego pochodnie. Szkło mi daj.
Ty patrz. Czekaj, szkło, tak? Masz.
Ty, kurde, fuck.
Czekaj, to ja...
Fes. Źle to zrobię.
Oj, trochę źle to robię.
Też trochę dirtu?
Już, czekaj.
Albo dobra, nie wiem, nie mam chyba.
Teraz.
Dirtu i daj mi łopatę.
Czekaj, masz dirt.
Nie, nie cały. No to bardzo.
Tutaj mi. Szybko. Kurde, dobra.
Ty lepiej rób, bo ja się na tym nie znam. Pierwszy raz robię takie coś. Jest godzina późna. Spać mi się chce trochę. Jestem zmęczona. No ale nagrywamy.
Dobra, tu już mam takie powietrze wolne. Lecimy dalej.
O. Ono.
Szybko, szybko, szybko. Posuń się. Shit.
Gratulacje.
Fajnie, teraz pochodni nie ma. Tutaj będzie. Dobra, idę dalej. Masz łopatę, ej. Tu już jest wolne powietrze.
Rób, rób, rób. Na razie to tutaj rozpierducha taka jest. Mogę tutaj wejść? O.
No.
Ej, czekaj, my mamy jakieś wiaderka?
Nie, wiaderkiem tego nie wyciągniesz.
Nie? Myślałam, że to z...
Masz, wykładaj to dirtem.
Wszystko?
No. Tam, tu odtąd, od tego tu.
To?
Od tego.
Już chyba głód. Oj, tutaj spływa nam woda. Kacz.
Mhm.
Szybko zrób coś z tym.
No zatkaj tu jakoś tymczasowo.
Okej.
Współczuję C T S G. Jak on tak miał robić tą swoją kapsułę.
O nie?
Dobra, ja myślę, że zrobię cięcie. Fuck. Że zrobię cięcie i zobaczymy się, jak wyrob- zrobimy już to, ten całe te.
No. Już widzę.
No nie, Agata?
No, już widzowie wiedzą, jak to robimy.
I potem w środku zobaczycie, jak to będzie wyglądać i to tyle. No, to cięcie. Dobra, jesteśmy już po krótkim cięciu. Ty śmiesz. Aj. I nam drzewa urosły. Tak zajebiście. Nie wiem, dobra.
Ja sobie jeszcze posadzę.
Pokażę, pokażemy wam, jak to wygląda. Chodź, Agata, chodź. Tak to wygląda z daleka.
U.
O. Brakuje nam tylko pistonów. Dokładnie dwóch. A to tylko redstone dwa trzeba zdobyć i będziemy mieć. Tak to wygląda od góry. Nie wiem, czy coś widzicie. Dobra, wbijam tu.
Temka trzy jeszcze zapomniałeś szkieł dać.
Gdzie?
Teraz ci pokażę.
Aha, to tam. Mam dziesięć. Dobra. Ym, mam wiaderka wody jeszcze. Były mi potrzebne. No, ja pierdolę, jakie lagi.
Puść mnie. Puszczaj, uduszę się.
To idź. Wkurwia mnie ta woda, ja pier...
<laughs> Dobra. Już nie powiem, kiedy K trzy przeklinał. No ale bardzo oryginalny pomysł z pod wodą.
Ja pieprz. Jeszcze mi się takie coś tu zrobiło, nie?
Co?
Ja pierdolę.
Nie pier... <clears throat> Bo rodzinę powiększysz.
Czekaj, bo muszę to tu jakoś zatkać, bo naprawdę wkurwia mnie to na maksa. Zaś zginę.
Zginiesz?
No, zginąłem.
O, parę szkiełek wezmę sobie. Bo jedną rzecz trzeba poprawić. Mam wszystkie twoje itemy praktycznie. Nie, nie wszystkie.
Weź wszystkie moje. Filmik już chyba trwa trzydzieści minut. Wkurwia mnie to.
Dobra, już poprawiłam twoje itemy. Jest good. Jest godzina pierwsza w nocy. Fajnie.
Oddaj mi je.
To chodź tutaj na wyspę, bo
Ale to potem daj mi no dirt. I jedną pochodnię.
jeszcze więcej tytułów.
Nie, daj mi pochodnię tylko.
No dam ci. Kurde, jedną, a nie siedem. A w zasadzie masz i siedem, bo są twoje. Sorry.
No i wciąż nie rozumiem, czemu tu się woda wpuszcza, nie?
Hmm.
Dobra. Daj mi mojego kobla. I moje wiaderko z wodą.
Chyba to jest...
I moją tego kilofa. Potem mi oddasz resztę. Więc szybko pokażę, jak to chcę, żeby tutaj to wyglądało. Tutaj walnę wodę. Zatamuję. Tak. Tutaj będzie tak. I będzie się otwierał piston. Po włączeniu dźwigni będzie się zamykał i to potem będzie właśnie tak. Dobra, daj jeszcze sadzonki. Albo w zasadzie tu. A nie, bo trzeba jeszcze to zrobić. Dobra, to myślę, że będziemy kończyć ten odcinek.
O, też tak myślę.
Nie wiem, ile on już trwa. No, to widzimy się w kolejnym odcinku. Agata.
No, trzymajcie się. A i subskrybujcie, komentujcie, łapkę w górę.
No.
Poprosimy oczywiście, no bo wiecie. No, prosimy łapki w górę, subskrybując, nie żałujcie.
No.
No.
To cześć.
No, siema.